Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie w kolejnym odcinku recenzji. Dzisiaj na naszej tapecie klasyk światowy, filozoficzny Fryderyk Nietzsche i Tako rzecze Zaratustra. Zapraszam. Jak wiecie, bo oglądacie moje filmy, sięgnąłem po tą książkę na wakacjach, gdzie byliśmy w Austrii. Będzie to pierwsza część recenzji tej książki, bo jestem w połowie, a że trochę czasu mi zajmie, żeby ją dokończyć, bo wbrew pozorom książeczka, mimo że jest chuda, nie czyta się szybko. Nie czyta się szybko, dlatego że często trzeba wrócić, często trzeba przeczytać jeszcze raz, często trzeba się skupiać. No ale zacznijmy o tym, co to jest. W tej książce Fryderyk Nietzsche, znany niemiecki, pruski filozof, pisarz, wykłada tak jakby swoje poglądy trochę w wersji fabularyzowanej, czyli jako Zaratustra, czyli mędrzec, który schodzi ze swojej jaskini, ze swojej samotni, w której był ileś tam lat i <laughs> zaczyna nauczać lud. Wiele się tu pojawia konceptów, które później były tak jakby źle zinterpretowane lub były trochę naciągnięte do celów propagandowych, taki koncept jak na przykład nadczłowiek, o którym na pewno słyszeliście, gdzie w nazizmie był wykorzystany. Gdy ja to czytałem, miałem trochę inne zrozumienie tego nadczłowieka. To nie chodzi, no i dlatego mówię, że trochę to było przeinterpretowane, jeśli chodzi o nazizm, bo nic tu nie ma o wyższości rasy, nic tu nie ma o wyższości pewnych cech, żadnych cech fizycznych czy koloru skóry. Wiesz co, nadczłowiek tutaj w tej lekturze, o którym mówi Zaratustra, o którym tako rzecze Zaratustra, to człowiek, który pokonał tak jakby swoje człowiecze słabości i stał się nadczłowiekiem, czyli kimś, kto jest dalej od zwierzęcia niż zwykły człowiek, tak powiedzmy. Ja tak to rozumiem po tej połowie lektury. I w wielu miejscach trochę umysł się wyłącza, bo jednak możesz odczuć, że ta książka jest napisana to 200 lat temu. Język jest zgoła inny niż ten, co mamy obecnie. Przełożył tu tą książkę mój imiennik swoją drogą, Wacław, także dziękujemy Wacławowi za tą ciężką pracę, którą wykonał. Ale wciąż dla współczesnego człowieka, takiego jak ja czy ty, nie czyta się tego najprościej. Właśnie przez ten inny styl, inny język. Ale mimo to wciąż dużo, w wielu miejscach książka jest idealnym komentarzem do współczesności. Popatrzmy na tą koncepcję nadczłowieka i to, Ten fakt, jak Zaratustra schodzi i próbuje o tym nadczłowieku nauczać i mało kto go rozumie. Na początku nikt go nie chce słuchać, lud go nie chce słuchać, on jest zdziwiony. Czemu lud mnie nie chce słuchać? <laughs> Właśnie dlatego, że bycie czy dążenie do tego nas człowieczeństwa wymaga dużo pracy nad sobą i zmiany wielu rzeczy, które do tej pory robiliśmy. A jak wiemy, zawsze zmiana jest trudna, zmiana charakteru jest trudna, zmiana myślenia jest trudna. Poza tym fajnie odzywa się tutaj do trochę na przykład też współczesnego kryzysu męskości. Widzieliście pewnie tą słynną reklamę Gillette, która ostatnio poszła viral, jak to się mówi w internecie, gdzie krytykuje się mężczyzn za to, że mają testosteron, powiedzmy sobie szczerze, po prostu za to, że ci mężczyźni się kojarzą z seksizmem, z korupcją, z megalomanią, z za dużym naciskiem na zdobywanie władzy, wpływów, no z każdą dysfunkcją, jaka jest w dzisiejszym świecie. Ci mężczyźni są utożsamiani w wielu miejscach. Za całe zło tego świata mężczyzna jest utożsamiany i zauważysz, że pewne wartości, które tworzyły niejako kultury społeczeństwa, pewne męskie wartości, takie jak powiedzmy sobie odpowiedzialność, powiedzmy sobie branie żaru życia na swoje barki, bycie odpowiedzialnym za swoje uczucia i pewne przeżywanie rzeczy wewnątrz i przepracowywanie ich przez działanie, przez dążenie do celów, pracę nad sobą. Tak teraz wiele z tych wartości może nie tyle zanika, ile nie są modne, nie są krytykowane, nie są fajne. Też w wielu miejscach to się zaczyna zmieniać, zauważyłem i to jest dobre, ale no cóż, to jest może też kwestia tych wszystkich niestety estrogennych czynników zewnętrznych, które mamy w środowisku i poniekąd tę męskość zniekształcają, powiedzmy sobie, ale nie o tym mówimy dzisiaj, o Fryderyku Nietzsche i o tako rzecze Zaratustra. Podkreśla tu w jednym miejscu Zaratustra i Fryderyk, gdy mówi o tym, jak jest pod wrażeniem marynarzy, tych ludzi na okrętach, tych ludzi, którzy ryzykują swoje życie, żeby odkrywać, żeby płynąć, żeby eksplorować. Cierpienie jest w wielu miejscach tutaj w tej książce gloryfikowane. Jest rzeczą, która usprawnia człowieka, przez którą człowiek może transcendować swoją wartość, swoje człowieczeństwo, do bycia tym nadczłowiekiem.
Bardzo ciekawe treści, mimo że często ciężko je zrozumieć, mimo że często nastroszone, okraszone trochę ironią, takim trochę widać, że Fryderyk był tym życiem znużony, powiedzmy sobie, trochę niezadowolony z tego, co widział, jeśli chodzi o społeczeństwo, w którą stronę idzie i tak jakby przepowiednie, o których rzecze Zaratustra, spełniają się poniekąd. Społeczeństwo idąc w tą stronę dużo bardziej zbliża się do tej hordy owiec, zamiast do watachy wilków, powiedzmy sobie, że taką metaforę użyję. A propos metafor, w tej książce jest ich multum i taka, która mi się też bardzo podobała, też w jednym z kazań, w cudzysłowie, Zaratustry mówi o tym, jak to poszedł szukać morskiego diabła. To był ogier, ogar może morski, ognisty diabeł, poszedł z nim rozmawiać i bardzo śmieszna sytuacja, gdy ten ogar wyszedł z tego morza i mówi mu: coś ty tu chciał, a ten mówi: słuchaj, ludzie już się ciebie nie boją, już cię nie słuchają, teraz ty, to czym byłeś ty, czego ciebie się obawiały ludy wiejskie, teraz to jest państwo. Teraz słuchają tego, co państwo im mówi. Teraz ślepo wierzą w to, że państwo zapewni im bezpieczeństwo, państwo da im to, co chcą i są niewolnikami tego państwa poniekąd. <laughs> I wtedy ten zgorszony ogar po prostu nie mógł w to uwierzyć, schował się z powrotem pod ziemię. Także kilka jest takich tutaj bardzo ciekawych metafor komentujących rzeczywistość 200 lat temu, przypominam, która jest obecnie mega widoczna. Mega widoczna. Bardzo dająca do myślenia lektura. I więcej opowiem w części drugiej, gdy już doczytam tą książkę do końca, ale na pewno warto sięgnąć po to wszystkim, którzy są trochę zdziwieni, patrząc na dzisiejszy świat, są trochę obawiają się tego, co się dzieje, trochę kultura, społeczeństwo wydają im się dysfunkcjonalne w wielu miejscach. Lektura tej książki pozwoli Ci zauważyć, jak 200 lat temu już też to, co po niektórzy widzieli, a raczej widziały to tylko niektóre wybitne jednostki. Jedną z nich był Fryderyk, który to fajnie opisał. I to jest mimo wszystko przystępna książka dla Ciebie. Jeśli nie musisz być znawcą filozofii, moim zdaniem, nie musisz być znawcą niemieckiej myśli, żeby mieć z niej wartość. Ja nie jestem znawcą niemieckiej myśli, nie jestem też znawcą filozofii. Jestem po prostu człowiekiem, który <laughs> jest intelektualnie ciekawy. I tą intelektualną ciekawość zaspokoiła połowa tej książki. Zobaczymy, czy druga połowa będzie równie dobra i wypełni tą czarę do końca. Ale tymczasem muszę się pożegnać. Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ja, tako rzecze Wacław. Cześć.